Yo, siemanko, z tej strony Mrowx. Dzisiaj nagrywam sobie odcinek tylko Loot Lake. Miał być on wcześniej, ale jednak jest już dzisiaj jest 2 grudnia, więc dzisiaj nagrywamy ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę i przywitajcie się, panowie. Ignasia to pamiętacie, Wojtka to z live'a też. I tylko będziemy Loot Lake'a, z Loot Lake'a mogli brać bronię. No i co, możemy chyba już przechodzić do grania. O jak? Tylko widzowie, robimy to nie na rankingowych, bo na rankingowych to bym to bym spadł. A bo miałem diamenta dwójkę niedawno, a teraz już mam diamenta jedynkę. No. No. I widzowie, no WOJAS TiVi. Wszystko z dużej. Napiszę, dam link może do tego, do Wojtka kanału w opisie, ale albo do tego, albo dam wam nazwę i sobie przepiszecie. Więc no, możecie wpadać i mi też dajcie lajka. Jego filmy są, nie wiem, układy tam, na przykład, nie wiem, klocki Lego. No. A ty masz? A masz filmy? No to podaj nick. Aha, to miał, ale usunęli. Okej. Dobra, idealnie się składa, bo lecimy na Loot Lake'a. No to tutaj. W ogóle widzowie, przed chwilą zdobyłem tego skina i on jest taki kozacki. Ja w ogóle gram sobie, nie wiem, jakąś mapkę i zdobywam tego skina. Nie wiem czemu. Ale panowie, jak coś, to ja mogę trochę więcej broni brać, bo ja trochę chyba bardziej wykieruję, ale nie wiem, czy wykieruję. Może różnie być.
Ach. Dawno na moim kanale, widzowie, challenge'ów nie było, więc i po pierwsze to chciałbym powiedzieć, że to jest jeszcze kilka godzin przed eventem i pewno nie wiem, czy będzie i nie wiem, może. Ech. Ale nie wiem, bo ja dzisiaj jadę do dziadka na imieniny, więc może mnie nie być w domu. Będę po prostu, nie wiem, grał na Nintendo, ale nie wiem. No, się okaże. A jak będziecie mieli karabin, to dajcie. To daj, mogę? Dzięki. Tutaj macie pompę. Dobra. Mamy, jak zawsze zapomniałam powiedzieć jeszcze, że mamy jakieś dwie lub trzy gierki. Jak pierwszej zrobimy wina, to kończymy od razu odcinek. A jak, nie wiem, zajmiemy takie top 40 lub top, nie wiem, 20, nie wiem. To się dowiecie, widzowie, w swoim czasie. No. No, no, no. Stop hejtu. Ej, mogę jeszcze powiedzieć taką zasadę. Możemy jeszcze jedną dodatkową broń wziąć z wyspy, nie z Loot Lake'a. I nie wiem. No i może to być jedna taka bonusowa, a ten kto weźmie więcej, ten ma dyskwalifikację. Więc no jedno. Jedno możemy z mapy wziąć. Możemy ammo brać, leczenie też. No. No dobra, ale to wybaczamy. Dobra. Z wyspy jakiej, znaczy, no. No, no byle jako, nie wiem. Ja wziąłem PMA, ja wziąłem PMA, już nie mogę nic brać.
Dropy? No, no, nie. No bo jak ten. Możemy otwierać dropy, ale nie możemy z nich broni brać. Możemy tylko, nie wiem, leczenie brać. No. No. Bo lamy to można, bo w lamie to nie ma żadnych broni, tylko leczenie i matsy są. Ja chyba lecę na Tilted, wiecie co? Widzowie, chyba w tym sezonie nie było w ogóle sezonu, ale no, znaczy w tym, <laughs> o Jezu, co ja mówię, że w tym sezonie nie było w ogóle filmów. Więc przepraszam, ale ten sezon taki był fajny, żeby mieć trochę wspomnień i dlatego po prostu nie chciałem nagrywać. Taką przerwę sobie jakby chyba na miesiąc zrobiłem, bo nie wiem, czy nagrywałem jakieś filmy. Nagrywałem, ale to jak z PCD chyba tylko. Dobra, zabij ich, proszę. Ale ej, ale panowie, wiecie, że jak ten, że jak... O Jezu. Wiecie, że jak ten... O Jezu, co ja chciałam powiedzieć? Wiecie, że jak się z rebootu, jak ktoś zdednie i dobije, to ten, to nie będziecie mogli broni brać, tylko to, co dostaniecie po zrebootowaniu. Ej, ale granatów nie można też brać, takich, wiecie, granatów, te, co odbijają, bo na przykład jak można zabić, jak na przykład ten, jakby ktoś stał na rogu i by was nie widział i byś go tak od tyłu wziął tym granatem, to się nie liczy, co nie? No, ale takich granatów impulsowych ten też nie można. No burzę też nie, bo ona też może zabić na przykład. No, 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 mówiłem przecież, że można. O. Heavy, a nie epicko. Dobra, na razie wy już macie 3 fragi, no to nice. Dawajcie do mnie do wózka golfowego i jedziemy gdzieś na fragi. No, wsiadaj no. Aha. Ej, no ale wsiadajcie. Wojtek co w ogóle obok mnie stał i ten, i do mnie nie wsiadł.
No, ale dobra, o. Ale no weź. Jezu. Jezu. Możesz tego nie mówić na wizji? O, dawaj. No, dawaj. A mogę ja? Daj, bo to było moje przecież. Ale to moje było. Dobra, to wywalamy Wojtusia. Siadaj. Dobra, możemy jechać. Nie, kto to strzelił? Przyznacie? A w ogóle widzowie, czy się waszym zdaniem opłaca? O, typy! Słyszę tam typów. Napiszcie, widzowie, czy waszym zdaniem się opłaca kupować Transformersa, bo moim zdaniem chyba nie. Bo... Ta. No ja lubiłem, jak byłem mały, ale ten skin tak w Fortnite... Ale po prostu jest ten Transformers drogi. No on jakieś 7 dych kosztuje. Jaka Julka? Starter pack ten? No to 14 zł wtedy kosztował, a teraz podrożały starter packi i teraz 18 zł. O, typ mój. Zaklepuję go. Oh my god. Nie. No co to za pytanie w ogóle jest? Ej, o dawaj, to moje. Dobra, kick. Albo oddajesz, albo kick. Ja nie jestem pieskiem, żeby aportować. Ja? O. Dawaj. No. Dobra, bo do strefy trzeba. O, ale przeskok. Wow, ale przeskok. Widzowie, jeszcze nie mam w ogóle filmów zaplanowanych.
O, ale trik. 380! Co? No. Moje. Pawiadę w nich. Jeden dead prawie. Aha. Nie wiem, to gdzie mój skuter? Aha! GG, bro. Gdzie mu? Dobra. Zaklepuję kulojazd. No ale weź. Dziękuję. Ale widzę, a jak coś to tylko... Albo dobra, już nic, bo chciałem coś powiedzieć, ale już walić. A, no maszynka. Ja lubię to, jak Wojtek się widzowie rage'uje, bo Wojtek to taki ma śmieszny rage. Ale co mówię tylko, że śmieszne, no to nie mogę powiedzieć? Aha. Do okulisty. <laughs> Znaczy nie do okulisty, tylko do tego, do badacza słuchu. Ej, bo głębiej z górki typki. O, ty spadł! Aha, nie, nie, nie. Dostaję, dostaję. Aha! Nie no, GG, bro. No to nic nie będę mógł brać już. Będę musiał rozegrać to pistoletem. Dobra, ale chyba po tej rundzie kończymy film, ale możemy uznać, bo że to było takie dobre.
Ej, Filip, ile ty masz wzrostu?
Aha. Dobrze, widzowie. No to jak wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na kanał WOJAS TiVi. No a my co, widzimy się nie wiadomo kiedy, może już za niedługo. Siemano.